Moim gościem jest profesor Stanisław Gomułka, główny ekonomista Business Center Club. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam panią, witam państwa.
Panie profesorze, dziś wieczorem koalicjanci P O i P S L spotkają się, by, jak mówią, wypracować kompromis w sprawie podniesienia wieku emerytalnego. Mówią, że kompromis jest możliwy, ale rzeczywiście P S L ciągle obstaje przy swoim pomyśle, by um, dla kobiet, które w związku z macierzyństwem, urodzeniem dziecka czy dzieci nie pracowały przez jakiś czas, wprowadzić dopłaty do ich kapitału emerytalnego. Być może będzie twardo obstawał przy tym postulacie. Czy to jest słuszny, dobry, mądry postulat?
Czy wprowadzenie dopłat do właśnie kapitału emerytalnego jest do rozważenia, ale to, co jest istotne, to to, żeby kobiety rzeczywiście były zachęcane do tego, żeby pracować także po roku sześćdziesiątym. Przecież między rokiem sześćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć kobiety są raczej już babciami niż opiekunki, opiekunami małych dzieci. Prawda? Więc chodzi o to, żeby miały tę możliwość i, i właśnie były zachęcane. I ja chcę zauważyć, że rzeczywiście w tej chwili emerytury w ramach tej reformy wprowadzonej przez Buzka zależą bardzo od, od kapitału nagromadzonego, a nie od nawet ilości lat przepracowanych. I, i taka interwencja właśnie tego typu, powiększenie tego kapitału ma sens.
Ma sens. A to jest jeden, jeden wniosek P S L-u. Jest też wiele wniosków, które rząd pewnie powinien i może wysnuć z zakończonych konsultacji społecznych dotyczących podniesienia wieku emerytalnego. Jak pan ocenia przebieg tych konsultacji? Co uważa pan, że rząd powinien z nich dla siebie wziąć?
Znaczy to, czego mi brakowało, wydaje mi się, w tej całej konsultacji, wystąpieniach premiera, a, a także innych ministrów, to jak gdyby uświadamianie polskiemu społeczeństwu, że żyjemy jak gdyby w innych już czasach. Czasach, że tak powiem, po, po reformie Buzka. trzynaście lat temu bardzo uzależniliśmy emerytury od nagromadzonego kapitału właśnie na tych swoich kontach i bez zwiększenia czasu pracy po prostu nasze emerytury byłyby mniejsze lub nawet dużo mniejsze niż za czasów starego systemu. I, i że w interesie obecnych pracujących, przyszłych emerytów leży dbałość o to, aby pracować nie do sześćdziesiątego czy sześćdziesiątego drugiego, trzeciego roku życia, ale właśnie sześćdziesiątego piątego, szóstego, siódmego, bo wtedy po prostu ten kapitał będzie, tak powiem, obdzielony przez mniejszą ilość lat, kiedy oczekujemy, że będziemy pobierać emerytury i w związku z tym emerytury mogą być na poziomie mniej więcej takim jak obecnie w relacji do płac. Bez tego zwiększenia wieku emerytalnego to po prostu będziemy zarabiać, będziemy mieć emerytury dużo niższe w relacji do płac. W przypadku kobiet nawet to może, mogą być emerytury poniżej trzydziestu procent płac. Więc chodzi tutaj o to, żeby po prostu dotrzeć z tą informacją do milionów ludzi. Sami zresztą przyszli emeryci powinni się zainteresować, jaki mają ten kapitał i jakiej emerytury oczekiwać. I nie powinni traktować tych propozycji jako wymierzonych przeciwko nim, tylko raczej jako po prostu bezpośrednio konsekwencji reform Buzka.
No ale chyba jednak traktuje wiele osób, przynajmniej te planowane zmiany, jako cios w ich wolność i przede wszystkim w ich finanse.
Ale to właśnie, tak, oczywiście.
Ale to rzeczywiście rola rządu, żeby, żeby informować i uświadamiać.
I to jest niedobrze. Tak, tak.
Tymczasem trwa już, przynajmniej powinno trwać spotkanie ministra Sprawiedliwości Jarosława Gowina z Zespołem do Spraw Deregulacji Prawa i Sprawiedliwości, bo też i deregulacja wielu zawodów, do których dostęp jest limitowany czy ograniczony, jest kolejną, być może wa- będzie kolejną ważną reformą tego rządu. Ja chciałabym pana zapytać o zawody z branży finansowej, bo Ministerstwo Finansów rozważa deregulację takich zawodów jak makler giełdowy czy towarowy, broker ubezpieczeniowy, doradca inwestycyjny i podatkowy. K N F-owi taki pomysł, by te zawody otworzyć, nie podoba się. Czy pan uważa, że jest tutaj pole do, do pewnej liberalizacji dostępu?
Znaczy, wydaje mi się, że jest pole do liberalizacji, bo jak przychodzimy do jakiejś instytucji właśnie w sprawach finansowych, to mamy przede wszystkim zaufanie do tej instytucji, do której przychodzimy. Znaczy zakładamy, że ta instytucja zatrudniła ludzi o odpowiednich kwalifikacjach. E, prawda? Więc ta, jeżeli ta instytucja broni się, że wystarczy jej dyplom, e, to tym samym, jak powiem, zrzuca odpowiedzialność na biurokrację e, za to zatrudnienie. I to nie jest dobrze. E, Prawda? Więc wydaje mi się, że tutaj akurat działania ministra Gowina idą w dobrym kierunku. I, i, a z drugiej strony minister finansów, czy generalnie rząd, Komisja Nadzoru Finansowego musi mieć odpowiedni zakres regulacji w stosunku do tych, którzy zatrudniają tych ludzi, do instytucji, a nie ich samych.
A nie ich samych. Profesor, a profesor Stanisław Gomułka, główny ekonomista Business Center Club. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.